Lato w tym roku jest dziwne. Raz upalnie, raz zimnica, a do tego to jeszcze ciągle zarastające grządki. Ale niedługo wszystko się zmieni. Jadę z rodzicami na wakacje. Gdzie dokładnie? Jeszcze nie wiem, ale wszystkiego się dowiem. Tato, tato!
Co tam, Tadziuś?
A kiedy pojedziemy na wakacje?
Kiedy, kiedy? Kiedy opielisz cały ogródek? <laughs>
To chyba nigdy nie nastąpi, bo ja tam cały czas zielsko wyrywam, a tu znowu rośnie.
A wiesz, czemu tak jest? Żebyś miał zajęcie.
Ależ tato, to chociaż powiedz, gdzie pojedziemy?
Gdzie pojedziemy, gdzie pojedziemy? Do Afryki!
Do Afryki? Tam, gdzie słonie i murzyni?
A ja? Dokładnie.
A daleko ta Afryka?
Czego cię w tej szkole uczą?
To przez te strajki.
Tadzik, słuchaj, Afryka musi być gdzieś niedaleko. A wiesz dlaczego? Bo ze mną taki murzyn pracuje, a on do pracy rowerem dojeżdża. <laughs>
Wow, Afryka! Nigdy nie byłem w Afryce. W sumie nigdzie jeszcze nie byłem, ale będzie fajnie. Zobaczę zebry, żyrafy i króla lwa, ale będzie super!
Co? Co to ma być? Kto ci to zrobił?
Sam się pomalowałem, fajnie, nie?
Fajne! Hańbę dla rodziny przynosisz. Jeszcze tylko rowerka biegowego brakuje i kierunek Białystok.
Białystok jest tam.
Poszedł mi do domu szybko to myć. Jeszcze mnie tu będzie pouczał. Chyba lepiej wiem, gdzie jest Białystok. Jak tęcza jest tam, to tam jest Białystok.
W takich sytuacjach lepiej z tatą nie dyskutować. Dobrze wiem, czym to może się skończyć. Wolnością nazywamy nie to, na co nam pozwalają, lecz to, na co sami możemy sobie pozwolić.
Tadzik, normalnie to zapnij, a nie od dupy strony się dobierasz.
Jak ty do dziecka mówisz? Nie ma takiego słowa jak dupa.
Tak, dupa jest, ale słowa to nie ma. Kurwa, jeszcze nie odbiera. Szybciej tam się pakujcie.
Czego ty do tych walizek napakowałeś?
No jak czego? Oszczędności. Przecież wiesz, że tam prohibicja. A główka pracuje. <laughs>
Boże, sam alkohol, przecież nas na lotnisku zawrócą.
Tato, a wiesz, ile od alkoholu osób umiera?
Tadzik, a wiesz, ile się rodzi? Sam Tadzik widzi, że ledwo się mieszczę.
Ależ tato!
Co, tato, nie zdążymy na lotnisko. Jedź pan.
To weź mi zamów drugą taryfę.
Czy cię pogrzało? O, zobacz, akurat idzie szwagier. Leć, leć, pozdrów jeszcze od niego. O, na deszcz się zbiera, cześć.
Wujek, ja czasami myślę, że kiedyś byłem adoptowany.
Bo byłeś, a potem cię oddali. <laughs>
Czy to przypadek, że wujek akurat tu się znalazł? Nie sądzę. Znów stoję przed niewiadomą. Ale wiem na pewno, że Afryka będzie musiała jeszcze poczekać. Wszystkim patronom dziękujemy za wsparcie. Kolejny odcinek już w sobotę.